Zdejmij ubranie z klatki piersiowej pacjenta.
Natomiast naszym poszkodowanym jest dziecko. I przy osobie dorosłej w taki sposób, tu jest otwór na klucz pediatryczny.
Po odsłonięciu klatki piersiowej pacjenta.
Na nacięcie.
Nasi druhowie złożyli odpowiedni wniosek do fundacji i on został pomyślnie rozpatrzony, a dzisiaj mamy efekt. Nasza remiza jest w dobrym położeniu w naszym mieście, przy głównej drodze. Jeżeli zajdzie potrzeba, a nie będzie na przykład zespołu ratownictwa medycznego u nas tutaj na Mikołajkach, można podbiec, użyć tej kapsuły, wziąć ten defibrylator i udać się do poszkodowanego, a jednocześnie nasi druhowie dzięki w połączeniu z alarmem zostaną o tym poinformowani i uruchomi się syrena.
Większe szanse na przeżycie.
Odsuń się od pacjenta.
Proszę się odsunąć. I mówicie, to jest fantom, kto chce, niech przećwiczy.
Pacjenta do wznowienia analizy.
Niech.